A co my tu mamy? Przepiękny maślaczek pstry, twardy, jędrny, cudowny, zdrowy grzybek. I wiecie co? W zeszłym roku sąsiad pokazał mi, że on te grzybki jada ususzone dosłownie jak chipsy. Sceptycznie do tego podszedłem, no bo tak, wiecie, ususzone grzyby, no. Ale zjadłem kilka. Matko, jakie to jest dobre. Jakbyście kupili chipsy grzybowo-orzechowe, najlepsze na świecie. Maślaczek pstry. Polecam. Coś pięknego.